Przyjechaliśmy na waszą wystawę do Mielna z Berneńczykami, berneńskim, pies paster-, berneńskim psem pasterskim. Mamy hodowlę Szwajcaria Chodzieska F C I pod Piłą. Wystawa bardzo udana, bo najmłodsza zdobiła, zdobyła najlepsze baby w rasie, druga suczka srebrny medal, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Atmosfera miła, ludzie sympatyczni, także na pewno na drugi rok przyjedziemy jeszcze raz tutaj.
Pierwszą jesienną wystawę psów rasowych, gdzie możemy oglądać czterysta czterdzieści psów podzielonych na dziesięć grup F C I. Mamy kilka rzadkich ras, Boerboel i rumuński pies Mioritic. To są takie dwie rasy dosyć rzadkie, które pierwszy raz zawitały do Koszalina. Mamy wystawców z Polski, bardzo dużo wystawców z Niemiec, z Austrii, z Czarnogóry, nawet z Serbii, z Anglii, Szwecji. Mamy dzisiaj wystawę pierwszą jesienną, halową, która w naszym oddziale Związku Kynologicznego w Koszalinie zamyka nasz sezon wystawowy. W styczniu będziemy mieli kolejną wystawę, zaczynamy nowy sezon i będzie to już druga wystawa królewska psów rasowych, na której również będziemy mogli oglądać psy wszystkich grup ras F C I.
E, to znaczy tu z Maltańczykiem.
Mhm.
E, no i wyjątkowo jesteśmy jako e, ostatni tutaj na ringu, dlatego trochę później przyjechałam i e, no czas poczesać jeszcze pieski, żeby zdążyć.
Aha.
To jest suczka uczesana.
Mhm.
Queen, Queenek. No zrobić e, kiteczki i e, zmierzyć się na ringu z konkurencją.
Mhm.